Hej, tu Szkieletonka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z takim odcinkiem jak Clean With Me i można to przetłumaczyć na sprzątaj ze mną, powiedzmy. I chcę Wam powiedzieć, że takie jakby dokładne sprzątania, można to tak nazwać, robię w weekendy, ponieważ mam wtedy więcej czasu, no i wtedy na przykład zmieniam pościel, odsuwam łóżko i tam odkurzam i takie inne różne rzeczy, które normalnie w tygodniu nie mogę zrobić, ponieważ jest nauka. I teraz Wam pokażę, co będę używała do tego sprzątania. Jest tutaj CLIN, przyda mi się na przykład do umycia lustra, ręczniki papierowe, taka rolka duża i ściereczka z Viledy. Mogę Wam ją polecić, ponieważ jest bardzo dobra, wystarczy tylko woda i po prostu bardzo dobrze, można powiedzieć, sprząta. I jeszcze chcę Was zaprosić na mojego Instagrama, nazwa Szkieletonka, i oczywiście możecie zaobserwować. A więc przechodzimy do odcinka bez przedłużania. Jak widzicie, ja zaczynam od zmiany pościeli, zdejmuję poszewki z poduszek i poszwę z kołdry, a następnie prześcieradło. Następnie nakładam nowe prześcieradło. Lubię, jak wszystko jest takie idealnie ułożone, wszędzie musi być oczywiście gładziutko. Można powiedzieć, że ze mnie jest taka idealistka. I teraz przyszedł czas na świeżutką pościel. Tym razem wybrałam pościel z myszką mini. Mam ją z Home and You. Nie wiem jak Wy, ale ja największą trudność mam z założeniem poszwy na kołdrę i jest to możliwe przez to, że jest ona duża. Później wszystko składam i chowam do półki, a na materac rozkładam koc i układam na nim poduszki ozdobne. Jak widzicie, też muszą być równo położone. I przyszedł czas na ścieranie kurzy. Przecieram oparcie łóżka, przecieram szafkę nocną, lampę nad łóżkiem i przechodzę do sprzątania toaletki. Zdejmuję wszystkie rzeczy i w pierwszej kolejności myję lustro.
Następnie przecieram żarówki, blat i tutaj właśnie ta ściereczka sprawdza się idealnie. Wszystkie tłuste plamy od kremów schodzą bez użycia płynów. Następnie układam kosmetyki i toaletka jest już gotowa. Myję też drzwi od szafy. Ja mam szafę lakierowaną z połyskiem i jest ona otwierana na dotyk. I od rąk robią się też tłuste plamki, więc trzeba ją również przetrzeć. Przecieram też środek szafy, tam też zbiera się kurz i jest go dość dużo. I teraz przyszedł czas na biurko. Podobnie jak z innymi meblami wszystko przecieram. Następnie odkładam laptopa na półkę i chowam przybory szkolne typu książki, które zostały mi na biurku z dnia poprzedniego. I oczywiście łyk napoju. Ja na biurku mam białe szkło, myję go różnie, raz ściereczką, raz z płynem do szyb i ręcznikami papierowymi. Poprawiam też kocyk na fotelu, odkładam plecak. I teraz zbieram się na przedostatni etap, czyli odkurzanie. Przy odsuwaniu łóżka pomaga mi mama, bo zwyczajnie jest po prostu dla mnie za ciężkie. Jak widzicie, podłogi nie myję, bo też robi to moja mama, kiedy myje w innych pomieszczeniach. I nareszcie koniec, wszędzie jest czyściutko i przyjemnie.
I w końcu czas na relaks. Mam nadzieję, że Wam się podobał odcinek. Piszcie w komentarzach, czy lubicie sprzątać swoje pokoje. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!